Jeśli chcesz wrzucić swoją toaletę na kompletnie inny poziom higieny, to oglądaj ten odcinek. Zapraszam Was na pierwsze wrażenia CleanWave Breeze siedemset, czyli inteligentnej toalety z funkcją mycia. Mm, mm, mm. Elektryczną deską. Pip. Kochani, witam w kolejnym odcinku TechWishowych nowinek. No i dzisiaj nowinka jest nie byle jaka, bo na wokandzie mamy inteligentną toaletę od CleanWave, czyli Breeze siedemset. Jest to inteligentna toaleta z funkcją mycia, ale nie tylko. Funkcji jest tutaj napakowane naprawdę dużo. Najlepsze jest to, że każda jest użyteczna, każda na pewno usprawni czy to higienę w łazience, czy to waszą higienę i wasz, przede wszystkim wasz komfort, no bo korzystamy z papieru toaletowego od czterystu lat, a jak wiadomo, najpierw myjemy ręce, a potem je wycieramy, więc jakąś zależność już sobie tutaj sami ułożycie. Ja zapraszam Was na pierwsze wrażenia właśnie z tego oto ultra inteligentnego kibelka, który ma nawet pilot. I mogę nim otworzyć sobie pokrywę. Co ta toaleta może Wam zaoferować, czyli użytkownikom? Mianowicie może Wam zaoferować świetne tryby myjące. Mamy do dyspozycji mycie przednie, czyli damskie, mamy do dyspozycji mycie tylne, czyli klasyczne i mamy do dyspozycji hydromasaż. Każdy z tych trybów y, możecie sobie oczywiście personalizować. Y, ciśnienie wody, temperaturę wody, wysięg dyszy, czyli zasięg tej dyszy możecie też dostosować do własnych preferencji i oczywiście możecie to zapisać y, na konkretnym użytkowniku. Na pilocie macie dostępnych dwóch użytkowników, więc elegancko może to nam wejść tutaj w krew, rutynka, wszystko jest ustawione, nawet temperatura deski i temperatura suszenia. No i właśnie teraz przechodzimy do kolejnego etapu, czyli no nikt nie lubi siadać na zimnej desce. No i tutaj CleanWave wychodzi nam naprzeciw i daje nam podgrzewaną deskę. Do dyspozycji macie cztery stopnie podgrzewania deski. E, oczywiście możecie sobie je tutaj z pilota ustawić. No i siadacie zawsze na cieplutkiej deseczce. To już nie ma tak, że po kimś siadacie i wtedy jest ciepła, tylko jest ciepła, przygotowana dla Was. No i deseczka oczywiście antybakteryjna, ale to zaraz. Oprócz tego, jeżeli to posiedzenie już zostało odbyte, no to teraz no, możemy sobie tam tym papierkiem ewentualnie po umyciu e, wysuszyć, ale nie musimy, z racji tego, że toaleta nam dostarcza również funkcję suszenia. E, mamy oczywiście dostępne też cztery tryby suszenia. Tutaj wybieramy sobie jakby mm, temperaturę tego suszenia. No i po tym, jak już wszystko zostało załatwione, nic nas nie interesuje. Odchodzimy sobie, toaleta automatycznie się zamyka i wtedy dopiero się spłukuje. To jest bardzo ważne z racji tego, że spłukiwanie w takiej konfiguracji uwalnia kilka milionów bakterii w, po waszej łazience, a pewnie gdzieś tutaj zaraz naprzeciwko tej toalety stoją wasze szczoteczki do zębów.
Teraz przejdźmy może do funkcji samoczyszczących, czyli ta higiena tej łazienki, o której mówiłem, bardzo ważne, no bo jednak te bakterie tutaj potrafią namieszać. Zacznijmy może od tego, że ja go otwieram i po każdym użyciu dysza myje się sama, czyli tutaj temat dyszy mamy załatwiony. Toaleta korzysta z wody elektrolitycznej, więc tutaj mamy jeden etap zabijania bakterii. Toaleta ma wbudowane światło U V, więc to jest drugi etap. Ta nieprzywieralna powłoka pomaga tutaj też w utrzymaniu. No i bardzo wysokie ciśnienie wody i ten system Tornado Flush, więc wszystko tutaj będzie elegancko spłukane i no nie ma prawa tutaj być żadnego brudka. Deska oczywiście jest antybakteryjna. No to mamy już, co ona może dla nas, mamy już, co ona może sobie zrobić sama i teraz jak ona jeszcze, ta toaleta, nam ułatwia codzienne użytkowanie. A ułatwia, muszę powiedzieć, całkiem nieźle, bo możemy to wszystko wykonać bezdotykowo. Oczywiście w zestawie jest przycisk na ścianę, żeby to wyzwolić wszystko ręcznie, ale w zasadzie my nie musimy tej toalety dotykać przez cały czas. Na przykład jak przychodzimy na jedyneczkę, to dajemy sobie nogę tutaj. Noga tutaj oznacza, że tu jest przycisk, który ona generuje czujką, czyli daje nam taką niebieską kropkę na podłodze i wtedy my sobie tą nogę kładziemy na tą kropkę i ona robi wszystko automatycznie. I teraz załatwiamy temat. Stajemy jeszcze raz na kropeczce, ona się zamyka i automatycznie się spłukuje. Omówiliśmy sobie pokrótce ten nasz kibelek. Mam nadzieję, że produkt Wam się podobał. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat tego produktu, śmiało piszcie w komentarzach, to sobie trochę o tym pogadamy. Zapraszam Was na techwish kropka p l, tam już trochę o tym napisaliśmy. Macie dostępnego naszego bloga, macie dostępny też landing, e, możecie też zadzwonić na infolinię i zapytać, co w ogóle z tym jest grane. On jest już dostępny, już go można kupić. My zabieramy się za film z montażu. Mam nadzieję, że to będzie w moim mieszkaniu, ale to jeszcze jest kwestia dyskusyjna. Zachęcam Was do zostawienia suba, jakiegoś lajka i widzimy się w następnym. Do zobaczenia.